Dzień dobry Państwu, witam w sobotę, pierwszy dzień lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzień pamiętny, dzień, w którym weszły w życie sankcje, praktycznie rzecz biorąc, a pod postacią ceł nałożonych przez prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa na kanadyjski eksport do Stanów Zjednoczonych. dwudziestopięcioprocentowe obejmujące bardzo praktycznie wszystkie grupy towarów, a dziesięcioprocentowe dotyczące importu surowców energetycznych, ropy naftowej i gazu. Surowce te zresztą są sprzedawane do Stanów Zjednoczonych znacznie poniżej cen rynkowych, dlatego że ropa kanadyjska pochodząca z piasków roponośnych jest zamknięta w kontynencie, no i trudno ją dostarczyć do, na rynki eksportowe. Nie ma stosownych rurociągów, bo żeśmy nie wybudowali. Nie ma jak gdyby no, tej wartości, którą miałaby, gdyby można ją było od razu dostarczyć na rynki światowe. Dlatego jeździ pociągami, cysternami, no i jest tam trochę rurociągów, które ją dostarczają również do Stanów Zjednoczonych. Proszę Państwa, rozbity został cały układ kontynentalny, który był przez Amerykanów zbudowany poprzez porozumienia wolnocłowe. Na początku NAFTA, potem ta NAFTA dwa renegocjowana już za drugiej kaden-, za pierwszej kadencji prezydenta Trumpa. Wówczas prezydent Trump mówił, że to jest najlepszy układ, jaki jest możliwy, że on jest bardzo dobry dla Stanów Zjednoczonych. Tu w Kanadzie mówi się, że gdyby odjąć właśnie ten eksport kanadyjskich surowców energetycznych, ropy naftowej i gazu, to praktycznie rzecz biorąc Kanada ma deficyt w obrotach handlowych ze Stanami Zjednoczonymi, że więcej od Stanów Zjednoczonych kupujemy niż tam sprzedajemy. Trudno się temu dziwić, bo gospodarka kanadyjska jest o wiele mniejsza od gospodarki amerykańskiej, o ile dobrze pamiętam, to dziesięć razy mniejsza. I no cóż, i bardzo od gospodarki amerykańskiej uzależniona, zwłaszcza tutaj w Ontario. Są zakłady, które funkcjonują po prostu przez granicę, cały czas przejeżdżają ciężarówki codziennie, wożąc w tej we w te różne podzespoły, wożąc w tej we w te półprodukty, wożąc w te i we w te płody rolne i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko sprzężone. Więc jeżeli Stany Zjednoczone rozbiją ten układ, no to co dalej? To znaczy, jakie kroki może podjąć Kanada, żeby się ratować z tego czarnego dołu? Bo szczerze mówiąc, te wszystkie sankcje odwetowe, cła odwetowe, które Kanada może nałożyć na Stany Zjednoczone, one ze względu na rozmiar gospodarek dla Stanów Zjednoczonych nie będą tak dotkliwe jak dla Kanady amerykańskiej.
Istnieje wolny rynek, w związku z czym bardzo szybko można będzie różne rzeczy poprzestawiać. Oczywiście fabryk samochodów nie można tak z dnia na dzień prze-, przenieść, no ale można y, pozyskiwać i surowce energetyczne na rynkach światowych i Stany Zjednoczone mają o wiele, wiele więcej możliwości produkcji. I to jest główny, główne zadanie prezydenta Trumpa. On chce ściągnąć z powrotem produkcję do Stanów Zjednoczonych. Czy mu się to uda? Trudno powiedzieć, bo ma do czynienia z olbrzymim i rynkiem, i producentem azjatyckim, fabryką świata, Chinami i w tym momencie już nie tylko Chinami, również Indiami, gdzie zlokalizowane jest gro usług światowych. Proszę Państwa, oczywiście Kanada jest krajem przebogatym. Oczywiście Kanada jest krajem bardzo interesującym pod względem inwestycyjnym, ale jeśli będzie miała odpowiednie prawodawstwo, które te inwestycje będzie przyciągać. No bo jeśli w Stanach Zjednoczonych zostanie zlikwidowany, jak zapowiada prezydent Trump, na przykład podatek dochodowy, jeśli w Stanach Zjednoczonych będzie o wiele niższy podatek korporacyjny niż w Kanadzie, to okaże się tak, że te nawet inwestycje, które moglibyśmy tu mieć, odpływają z Kanady właśnie do Stanów Zjednoczonych i też mamy drenaż mózgów, to znaczy ludzie, którzy się wykształcili tutaj w Kanadzie, będą usiłowali, jak zresztą do tej pory to już było widać, będą usiłowali zatrudnić się właśnie w Stanach Zjednoczonych, bo będzie tam im o wiele lepiej. I teraz to wszystko, co proponuje niestety również konserwatywny rząd prowincji Ontario, a więc jakieś rozdawnictwo, jakaś, jakieś wsparcie na wzór tego pandemicznego dla firm, dla przedsiębiorstw, dla pracowników, którzy by tracili pracę w wyniku tych wszystkich rzeczy, to jest socjalistyczny i etatystyczny idiotyzm. To, czego kanadyjska gospodarka potrzebuje, to przede wszystkim konkurencji, jeśli chodzi o atrakcyjność warunków inwestycyjnych z gospodarką amerykańską. I może to bardzo łatwo osiągnąć. Do tej pory osiągała to również przez to, że życie w Kanadzie było jak gdyby przyjemniejsze niż w Stanach Zjednoczonych, że wiele osób w latach siedemdziesiątych wybierało Kanadę jako kraj do osiedlenia, mimo że tutaj trochę mniej zarabiali, dlatego że mieli dobre usługi państwowe, że kraj nie był niebezpieczny, można było, nie wiem, bezpiecznie w nocą chodzić po ulicach, zostawiać samochody z kluczykiem na podjeździe i tak dalej, i tak dalej. Po tym nie było napięć społecznych. To wszystko zostało przez idiotyczne rządy Partii Liberalnej, a takich właśnie polityków w krótkich majtkach, jak, jak obecny premier Trudeau jeszcze niestety, Zlikwidowany. To wszystko, ta przewaga Kanady została zaprzepaszczona. Po to, żeby do tego wrócić, no właśnie, trzeba się pozbierać do kupy, zrobić z tego kraju rzeczywiście merytokratyczny, praworządny kraj, zlikwidować te wszystkie socjalistyczne idiotyzmy, które odpychają jakikolwiek kapitał inwestycyjny, ten poważny, nie ten kierujący się jakimiś tam ideologiami, obniżyć podatki i pozwolić ludziom pracować, bo nie ma innego czynnika wzrostu niż praca ludzka i wysoka wydajność tej pracy, czyli dobrze zorganizowana praca, czyli infrastruktura i tym podobne rzeczy. Także proszę Państwa, Kanada oczywiście może funkcjonować obok Stanów Zjednoczonych. Oczywiście to wszystko, co zamierza w tym momencie prezydent Trump, to są po prostu takie podchody pod to, żeby bardziej się skoligacić z Kanadą, to znaczy albo ją wchłonąć, albo no, stworzyć jakiś bardzo silny sojusz, bo umówmy się, nie da się tych krajów tak łatwo odseparować. Mamy wspólną obronę przestrzeni powietrznej NORAD. Mamy współpracę wywiadów w ramach pięciu U C. Mamy y, olbrzymią wymianę inf- informacji, to znaczy praktycznie rzecz biorąc kanadyjskie informacje są przekazywane do Stanów Zjednoczonych. Y, również informacje dotyczące bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Więc Stany Zjednoczone wiedzą o nas wszystko, mają tę przewagę. Więc to, co moglibyśmy zrobić, myślę, że Stany Zjednoczone by zablokowały, bo wszystko to ma służyć temu, żeby również wyrzucić z tego kontynentu wpływy chińskie. Nad tym Stany Zjednoczone od dłuższego czasu pracują. Czyli to, co moglibyśmy zrobić w konkurencji do Stanów Zjednoczonych, czyli wpuścić tutaj Chiny, wpuścić tutaj Azję, powiedzieć, ok, nie chcecie naszych samochodów, no to my będziemy mieli tutaj fabryki chińskie, które będą produkowały na rynki południowoamerykańskie, prawda? A będziemy mieli tutaj fabryki, które będą już nie na rynek amerykański, który będzie zamknięty, ale może będą tutaj nasze surowce nie będą eksportowane do Stanów Zjednoczonych, tylko będą eksportowane na rynek chiński, tak jak Chińczycy chcą. Chińczycy tutaj tak próbowali, macali rynek, usiłowali tutaj e, różnego rodzaju e, produkcję swoją i na swoje potrzeby lokować. To było zresztą bardzo ciekawe. Również tutaj, e, również tutaj w Ontario były takie e, przebłyski. Także te wpływy chińskie tego powolnego wzrostu nowego hegemona można by tutaj właśnie zderzyć z wpływami amerykańskimi, ale myślę, że Amerykanie na to nie pozwolą. Mają tutaj zbyt dużo, jak to się mówi, assets, zbyt dużo majętności i zbyt dużo wpływów politycznych i wpływów bezpieczeństwa w służbach bezpieczeństwa, by sobie na tego rodzaju rzeczy pozwolić. W związku z czym, tak jak mówię, niestety to, co się dzieje w Ameryce, wymaga, wymusza na Kanadzie pójście identyczną drogą, to znaczy właśnie sprawieniem tego, żeby Kanada również, podobnie jak Stany Zjednoczone mają teraz być dla inwestorów bardzo atrakcyjne, żeby Kanada również stała się bardzo atrakcyjna dla inwestorów. Nie zrobi się tego przez kanadyjski socjalizm, nie zrobi się tego przez kanadyjską polityczną poprawność, przez te wszystkie zasady D E I, które pogarszają wydajność pracy, które są olbrzymim brzemieniem nałożonym na normalną, zdrową gospodarkę. Nie zrobi się tego walką z klimatem, lecz zrobi się to tradycyjnymi metodami ekonomicznymi, sprawdzonymi od dekad. Więc, proszę Państwa, żyjemy w bardzo ciekawych czasach. To myślenie, które mieliśmy dziesięć lat temu, można odłożyć do lamusa. Dzisiaj jest inna sytuacja. Może Stany Zjednoczone, może prezydent Trump będą grały na rozbicie Kanady. Może będą chciały wchłonąć jakąś prowincję, którą będą zainteresowane, na przykład Albertę, prawda? Co by spowodowało jakieś takie podzielenie całego tego kontynentu i nową rzeczywistość. Umówmy się, że Kanada jest, jeśli przyjdzie co do czego, to jest krajem niesamowicie słabym, ponieważ ma olbrzymie przestrzenie i one praktycznie nie są bronione. Nie ma wojska, nie ma odpowiednich służb. To, co jest, to jest żenujące. W związku z czym nie mamy czym grać tak na dobrą sprawę. I te wszystkie takie pohukiwania, że no my tam pokażemy Amerykanom, jak tam przestaniemy kupować ich bourbon, proszę Państwa, nie będziemy pili amerykańskiego Budweisera. No straszne rzeczy, straszne rzeczy. To Amerykanie mogą sobie wsadzić, że tak powiem, tam, gdzie światło nie dochodzi, bo są to tylko rzeczy, które no, prędzej czy później gospodarka amerykańska będzie w stanie po prostu wygładzić, po prostu zasypać własną produkcją, własnym eksportem, jeżeli zostanie rozruszana, jeżeli rzeczywiście ruszy na pełnych obrotach po tych reformach Trumpa, po odchudzeniu biurokracji. Więc proszę Państwa, jeżeli w Stanach Zjednoczonych procesy zatwierdzania inwestycji będą przebiegać od tak, no to my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby jakiś tam rurociąg czy jakaś tam fabryka była zatwierdzana przez dwa lata, bo, bo tutaj jakieś tam środowiskowe rzeczy, a wpływ na klimat, a to wszystko, czym żeśmy obrośli i nie możemy sobie pozwolić na ten poziom biurokracji, którą ten kraj obrósł. To jest w tym momencie do ścięcia. I to, co przeraża, to, że to, co, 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 co jest oczywiste, co, co trzeba zrobić, nie jest wcale oczywiste dla kanadyjskiej tak zwanej klasy politycznej. Że są ludzie tacy jak Doug Ford, którzy mówią, że będą tutaj pożyczać pieniądze, czyli topić jeszcze bardziej ten kraj w długach, po to, żeby je rozdawać dla przedsiębiorstw, które nie są wydajne, nie mogą sobie poradzić i nie sprzedają. No proszę Państwa, w ten sposób to się socjalizm powiesił, że tak powiem, na własnej niewydolności.
Tę drogę znamy. To jest droga donikąd. Jeżeli nie będzie w tym kraju elity zdolnej zrozumieć nową sytuację, zdolnej po prostu przy tym słoniu, którego mamy obok i który zaczyna tam troszeczkę kopać do, dookoła, bo, no bo go ktoś powala i, i, i chce wstać. Jeżeli my nie będziemy się odpowiednio zachowywać, to niestety ten słoń na nas usiądzie. I tego nikomu nie życzę, sobie nie życzę, Państwu nie <laughs> życzę. Chcę, żeby ten kraj był nadal, nadal jest, jest piękny oczywiście, przyroda jest piękna. Właśnie po krótkiej przerwie do Państwa mówię, bo byłem przez pewien czas w parku Killarney. Piękna zima, wspaniała, wspaniała pogoda, chrupiący śnieg. I ten kraj jest krajem mlekiem i miodem płynącym, posiadającym bogactwa, najwięcej na świecie bogactw naturalnych na mieszkańca. I ten kraj, proszę Państwa, został tak zrujnowany przez tych idiotów w kolorowych skarpetkach. Tyle na dziś. Mówił do Państwa Andrzej Kumor. Mam nadzieję, że już niedługo będziemy mówić z większym optymizmem o Kanadzie i o naszej sytuacji w tym kraju. Do następnego razu.